Czy wiesz, że prawie 60% starszych osób hospitalizowanych z powodu ciężkich infekcji nie zwracało uwagi na coś tak prostego jak dokładne suszenie jednej konkretnej części ciała? To może brzmieć niewiarygodnie, ale wielu lekarzy potwierdza, że ten pozornie niewinny nawyk może prowadzić do poważnych powikłań zdrowotnych, które skracają życie nawet o kilkanaście lat. Jeszcze bardziej niepokojące jest to, że większość z nas robi ten błąd codziennie, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji. Jestem doktor Anna Kowalska, lekarz rodzinny i geriatr z ponad 40-letnim doświadczeniem klinicznym w opiece nad osobami starszymi. Przez te wszystkie lata pracy z pacjentami po 65 roku życia zauważyłam pewien powtarzający się wzorzec. Osoby, które dożywają wieku 90, 95, a nawet 100 lat w dobrej kondycji, mają z sobą coś wspólnego. Nie chodzi tylko o dietę czy aktywność fizyczną. Chodzi o coś znacznie prostszego, o coś, co robimy codziennie po kąpieli. Jeśli podobał Ci się ten początek, zostaw proszę like pod tym filmem. To bardzo pomaga w dotarciu do innych osób, które również potrzebują tych informacji. Może pomyślisz, że przesadzam. Może pomyślisz, że przecież wszyscy się myją i wycierają po kąpieli, więc o co tyle zamieszania? Ale za chwilę zrozumiesz, dlaczego ta jedna strefa ciała wymaga szczególnej uwagi, szczególnie po 60 roku życia. I dlaczego lekarze coraz częściej ostrzegają przed lekceważeniem tego prostego nawyku. Zanim przejdę do szczegółów, opowiem Ci o przypadku pana Kazimierza, 78-letniego emeryta z Krakowa. Pan Kazimierz prowadził aktywny tryb życia, chodził na spacery, jadł zdrowo, regularnie się badał. Pewnego razu zaczął odczuwać dziwny dyskomfort. Nie zwrócił na to większej uwagi, myśląc, że to przejściowe. W ciągu zaledwie 2 tygodni trafił do szpitala z ciężką infekcją grzybiczą, która rozprzestrzeniła się na cały organizm. Lekarze byli zaskoczeni, bo pan Kazimierz wydawał się być osobą dbającą o higienę. Dopiero podczas szczegółowego wywiadu wyszło na jaw, że po codziennej kąpieli wycierał się pośpiechem, szczególnie w jednym miejscu. To miejsce pozostawało lekko wilgotne przez większość dnia. To dopiero początek tej historii. Za chwilę dowiesz się, o jaką część ciała chodzi i dlaczego wilgoć w tym miejscu może być śmiertelnie niebezpieczna.
Według ostatnich badań przeprowadzonych przez Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, ponad połowa osób starszych nie poświęca wystarczającej uwagi suszeniu przestrzeni międzypalcowych stóp. Tak, dobrze słyszałeś. Chodzi o stopy, a dokładniej o przestrzenie między palcami. Ta pozornie niewinna część ciała, którą często pomijamy podczas wycierania, może stać się wrotami dla groźnych infekcji. Dlaczego akurat ta część jest taka ważna? Nauka już udowodniła, że skóra między palcami stóp jest najcieńsza i najbardziej podatna na uszkodzenia. Dodatkowo, po 60. roku życia nasza skóra traci naturalną barierę ochronną. Staje się cieńsza, bardziej sucha, a jednocześnie paradoksalnie bardziej podatna na gromadzenie wilgoci w zagłębieniach. Kiedy po kąpieli zakładamy skarpety lub buty na stopy, które nie są dokładnie wysuszone, tworzymy idealne środowisko dla bakterii i grzybów. Lekarze wyjaśniają, że grzyby dermatofity, które są odpowiedzialne za najpopularniejsze infekcje skórne u osób starszych, uwielbiają wilgotne, ciepłe i ciemne miejsca. Przestrzeń między palcami stóp spełnia wszystkie te warunki. Co gorsza, infekcja grzybicza, która wydaje się być jedynie kosmetycznym problemem, może bardzo szybko rozprzestrzenić się na paznokcie, a stamtąd do głębszych tkanek. U osób z osłabionym układem odpornościowym, z cukrzycą lub z problemami krążenia, takie zakażenie może prowadzić do poważnych powikłań, włącznie z martwicą tkanek. Teraz przechodzimy do jeszcze ważniejszej części. Chcę, żebyś zrozumiał mechanizm tego, co dzieje się w organizmie. Kiedy skóra między palcami pozostaje wilgotna przez dłuższy czas, jej warstwa rogowa zaczyna się macerować. Oznacza to, że staje się miękka, pęcznieje i łatwo ulega uszkodzeniom. Powstają mikroskopijne pęknięcia, przez które bakterie i grzyby mogą bez przeszkód wnikać do organizmu. To nie jest od razu widoczne gołym okiem. Na początku może pojawić się lekkie zaczerwienienie, swędzenie lub nieprzyjemny zapach. Wiele osób ignoruje te objawy, myśląc, że to nic poważnego. Ale w rzeczywistości jest to pierwszy sygnał alarmowy, że coś złego zaczyna się dziać. Według niektórych specjalistów od geriatrii, regularne infekcje grzybicze stóp mogą znacząco osłabić ogólną kondycję organizmu, zmniejszyć mobilność, a przez to przyczynić się do upadków i złamań. A jak wiemy, u osób starszych złamanie kości udowej często prowadzi do poważnych komplikacji, które mogą skrócić życie nawet o kilka lat. Może już jesteś w to zamieszany, nawet o tym nie wiedząc. Może masz czasami świąd stóp, który tłumaczysz noszeniem niewygodnych butów. Może zauważyłeś, że skóra między palcami czasami się łuszczy.
To mogą być właśnie pierwsze objawy. Wróćmy do pana Kazimierza. Po 2 tygodniach leczenia w szpitalu lekarze w końcu opanowali infekcję. Ale to doświadczenie bardzo go zaskoczyło. Nigdy nie przypuszczał, że coś tak prostego jak dokładne wytarcie stóp może mieć tak ogromne znaczenie. Po powrocie do domu zmienił swoje nawyki. Teraz po każdej kąpieli poświęca dodatkowe 5 minut na dokładne osuszenie każdej przestrzeni międzypalcowej. Używa oddzielnego, miękkiego ręcznika tylko do stóp. Czasami używa też suszarki do włosów ustawionej na chłodny lub letni strumień powietrza, żeby mieć pewność, że każdy zakamarek jest całkowicie suchy. Czy popełniałeś ten błąd, nie zdając sobie sprawy? Czy po wyjściu z prysznica wycierasz stopy dokładnie, czy może tylko pośpiechem? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Chciałabym wiedzieć, czy ty lub ktoś z twoich bliskich zauważył kiedyś problemy z infekcjami grzybiczymi stóp. Później ujawnię sekret prostej, polskiej receptury, która pomoże Ci dodatkowo zabezpieczyć skórę stóp przed infekcjami. Ale najpierw ważne pytanie. Dlaczego starsze osoby są szczególnie narażone na te problemy? Odpowiedź jest prosta. Z wiekiem nasz układ odpornościowy słabnie. Badania wskazują, że po 65 roku życia produkcja komórek odpornościowych spada nawet o 30%. To oznacza, że nasz organizm ma mniejsze możliwości obrony przed drobnoustrojami, które w młodości nie stanowiłyby żadnego zagrożenia. Dodatkowo, wiele osób starszych cierpi na schorzenia przewlekłe, takie jak cukrzyca, problemy z krążeniem czy choroby serca. Te choroby dodatkowo osłabiają zdolność organizmu do walki z infekcjami. Warto też wspomnieć, że z wiekiem zmniejsza się elastyczność stawów, co sprawia, że wiele osób ma problem z dokładnym myciem i wycieraniem stóp. Trudno się schylić, trudno dosięgnąć przestrzeni między palcami. Dlatego właśnie tak ważne jest, żeby mieć odpowiednie narzędzia i nawyki, które pomogą nam zadbać o tę część ciała, nawet gdy nasza ruchomość jest ograniczona. Co się stanie, jeśli to zignorujesz? W najlepszym przypadku będziesz mieć nieprzyjemny swęd i dyskomfort. W gorszym przypadku możesz rozwinąć przewlekłą infekcję grzybiczą, która będzie wymagać długotrwałego leczenia. Ale w najgorszym scenariuszu, szczególnie jeśli masz cukrzycę lub problemy z krążeniem, infekcja może prowadzić do owrzodzeń, które mogą zakończyć się amputacją palców lub części stopy. To nie są puste groźby.
To fakty, które lekarze obserwują codziennie w polskich szpitalach. Pozostaw proszę like, jeśli uważasz, że te informacje są wartościowe. To naprawdę pomaga kanałowi w dotarciu do większej liczby osób. A teraz przejdźmy do rozwiązania. Chcę Ci pokazać, jak w prosty sposób możesz zadbać o swoje stopy i zmniejszyć ryzyko infekcji niemal do zera. Po pierwsze, po każdej kąpieli, prysznicu czy nawet po zwykłym umyciu stóp, dokładnie wysusz każdą przestrzeń międzypalcową. Nie wystarczy przelecieć ręcznikiem po powierzchni stopy. Musisz delikatnie, ale dokładnie wytrzeć każdy zakątek. Jeśli masz problem ze schylaniem, możesz użyć ręcznika z długimi końcami, które pozwolą Ci dosięgnąć stóp bez nadmiernego wysiłku. Możesz też poprosić kogoś z rodziny o pomoc. To naprawdę zajmuje zaledwie kilka minut, ale ma ogromne znaczenie. Po drugie, używaj oddzielnego ręcznika tylko do stóp. Ręcznik, którym wycierasz twarz lub ciało, nie powinien być używany do stóp. Dlaczego? Ponieważ na stopach mogą znajdować się bakterie lub grzyby, których nie chcesz przenosić na inne części ciała. Miej zawsze przy prysznicu lub wannie specjalny, mały ręcznik przeznaczony wyłącznie do stóp. Po trzecie, regularnie zmieniaj skarpety. Noś skarpety wykonane z naturalnych materiałów, takich jak bawełna lub wełna, które pozwalają skórze oddychać. Unikaj syntetycznych skarpet, które zatrzymują wilgoć. Jeśli twoje stopy pocą się w ciągu dnia, zmień skarpety wieczorem. To proste działanie może ogromnie pomóc w utrzymaniu skóry w dobrym stanie. Po czwarte, regularnie obcinaj paznokcie u stóp. Długie paznokcie mogą gromadzić brud i bakterie, a także podrażniać sąsiednie palce, co zwiększa ryzyko zakażeń. Obcinaj je prosto, nie za krótko, żeby uniknąć wrastania. Jeśli masz problem z samodzielnym obcinaniem paznokci, warto odwiedzić podologa, który profesjonalnie zadba o Twoje stopy. Po piąte, naucz się oglądać swoje stopy. Raz w tygodniu, po kąpieli, gdy stopy są czyste i suche, dokładnie obejrzyj każdą część. Zwróć uwagę na zmiany koloru skóry, pojawienie się pęknięć, zaczerwienień, guzków czy innych niepokojących objawów. Wczesne wykrycie problemu daje o wiele większe szanse na szybkie wyleczenie.
Za tymi wydarzeniami kryje się jeszcze jedna ważna rzecz. Oprócz odpowiedniej higieny możesz dodatkowo wzmocnić skórę stóp, używając naturalnych środków, które mają właściwości przeciwbakteryjne i przeciwgrzybicze. Teraz przechodzimy do sekcji, którą nazwałam Polska receptura. To prosta, sprawdzona metoda, którą możesz stosować w domu, żeby dodatkowo chronić skórę stóp. Składniki i przygotowanie są bardzo proste. Potrzebujesz jedynie 2 lub 3 naturalnych składników. Weź 2 łyżki octu jabłkowego, pół litra ciepłej wody i opcjonalnie łyżeczkę soli morskiej. Ocet jabłkowy ma silne właściwości przeciwgrzybicze i przeciwbakteryjne. Sól morska pomaga w oczyszczeniu skóry i ma działanie dezynfekujące. Proporcja jest kluczowa. Na pół litra ciepłej wody dodaj 2 pełne łyżki octu jabłkowego. Jeśli decydujesz się na sól, dodaj 1 łyżeczkę. Wymieszaj wszystko dokładnie w misce lub wanience, w której zmieszczą się Twoje stopy. Sposób użycia jest następujący. 2 razy w tygodniu, po dokładnym umyciu i osuszeniu stóp, zanurz je w tej mieszaninie na około 10 do 15 minut. Po tym czasie wyjmij stopy i ponownie dokładnie je osusz, szczególnie przestrzenie międzypalcowe. Nie spłukuj stóp wodą po kąpieli octowej. Pozwól, żeby naturalne substancje pozostały na skórze. Po osuszeniu możesz nałożyć lekki krem nawilżający, ale unikaj nakładania go między palce, żeby nie tworzyć tam wilgotnego środowiska. Ta prosta receptura może znacząco zmniejszyć ryzyko rozwoju infekcji grzybiczych. Wiele moich pacjentów stosuje tę metodę i zauważyło wyraźną poprawę stanu skóry stóp. Niektórzy mówią, że zniknął nieprzyjemny zapach, inni zauważyli, że skóra stała się bardziej gładka i mniej podatna na pękanie. Takie przypadki są coraz częstsze, ponieważ coraz więcej osób zdaje sobie sprawę, że naturalne metody mogą być równie skuteczne, a czasem nawet lepsze niż chemiczne preparaty. Oczywiście, jeśli masz już rozwiniętą infekcję grzybiczą, musisz skonsultować się z lekarzem i stosować odpowiednie leczenie farmakologiczne. Ale ta receptura świetnie sprawdza się jako profilaktyka i wsparcie w utrzymaniu zdrowych stóp. Jeśli chcesz mieć dostęp do jeszcze więcej praktycznych porad, przepisów i ekskluzywnych materiałów na temat zdrowia, rozważ zostanie członkiem tego kanału. Członkowie mają dostęp do specjalnych filmów, które nie są dostępne publicznie, oraz do szczegółowych przewodników na temat różnych schorzeń i sposobów ich zapobiegania. To naprawdę warto. Kliknij przycisk Dołącz pod tym filmem, a już za chwilę będziesz mieć dostęp do wszystkich tych materiałów.
Teraz chcę wrócić do tematu, o którym wspomniałam wcześniej. Dlaczego tak wiele osób ignoruje ten prosty nawyk? Odpowiedź jest złożona. Po pierwsze, wiele osób po prostu nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ważne jest dokładne suszenie stóp. Myją się, wycierają i myślą, że to wystarczy. Nikt ich nie uczył, żeby zwracać szczególną uwagę na przestrzenie międzypalcowe. To nie jest coś, o czym się często mówi w mediach czy w rozmowach z lekarzami podczas rutynowych wizyt. Po drugie, w rzeczywistości jest tu ukryty ważny czynnik. Stopy są często zaniedbywane, bo są daleko od oczu. Dbamy o twarz, o dłonie, o włosy, bo to te części ciała, które są widoczne. Ale stopy są ukryte w skarpetkach i butach przez większość dnia. Dlatego tak łatwo o nich zapomnieć. Ale prawda jest taka, że stopy są fundamentem naszego ciała. To one nas noszą przez całe życie. Jeśli zaniedbamy je, konsekwencje mogą być naprawdę poważne. Ból stóp, infekcje, problemy z chodzeniem – to wszystko prowadzi do zmniejszenia aktywności fizycznej, co z kolei przyspiesza proces starzenia i zwiększa ryzyko wielu innych chorób. Badania wskazują, że osoby starsze, które regularnie dbają o swoje stopy, mają mniejsze ryzyko upadków. Zdrowe stopy oznaczają lepszą równowagę, większą pewność podczas chodzenia i mniejsze prawdopodobieństwo potknięcia się. To z kolei zmniejsza ryzyko złamań, które u osób po 70 roku życia mogą być początkiem bardzo poważnych problemów zdrowotnych. Pewna 82-letnia pani, którą miałam okazję leczyć, powiedziała mi kiedyś coś, co bardzo mnie utkwiło w pamięci. Powiedziała, że odkąd zaczęła dbać o swoje stopy, czuje się młodsza o 10 lat. Ma większą energię do spacerów, chętniej wychodzi z domu, może bawić się z wnukami. A wszystko zaczęło się od prostej zmiany nawyków, od dokładnego suszenia stóp po kąpieli i regularnego stosowania naturalnej kąpieli octowej. To nie są bajki. To realne historie moich pacjentów. Historie, które pokazują, że czasami wystarczy naprawdę niewiele, żeby poprawić jakość życia i wydłużyć jego czas. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw proszę like. To naprawdę ma znaczenie. Chcę jeszcze poruszyć jeden ważny temat. Co robić, jeśli zauważysz, że masz już infekcję? Jakie są objawy, na które powinieneś zwrócić uwagę?
Najczęstsze objawy infekcji grzybiczej stóp to przede wszystkim swędzenie, szczególnie między palcami. Może pojawić się także nieprzyjemny zapach, który nie znika pomimo regularnego mycia. Skóra może być zaczerwieniona, łuszcząca się, mogą pojawić się małe pęknięcia lub pęcherze. W bardziej zaawansowanych przypadkach skóra może być biała i rozmiękła, jakby nasiąknięta wodą. Jeśli zauważysz którykolwiek z tych objawów, nie ignoruj ich. Nie myśl, że to samo przejdzie. Infekcje grzybicze mają tendencję do rozprzestrzeniania się i pogłębiania, jeśli nie zostaną odpowiednio leczone. Pierwszym krokiem powinno być udanie się do lekarza rodzinnego lub dermatologa. Lekarz oceni stan skóry, możliwe, że pobierze wymaz, żeby dokładnie określić, z jakim rodzajem infekcji mamy do czynienia. Następnie przepisze odpowiednie leczenie, które może obejmować maści przeciwgrzybicze, a w niektórych przypadkach leki doustne. Ale nawet podczas leczenia podstawą jest odpowiednia higiena. Dokładne suszenie stóp, noszenie czystych skarpet z naturalnych materiałów, unikanie chodzenia boso w miejscach publicznych, takich jak baseny czy sauny. To wszystko ma ogromne znaczenie dla skuteczności leczenia. Warto też pamiętać, że infekcje grzybicze mogą być bardzo uporczywe. Leczenie może potrwać kilka tygodni, a nawet kilka miesięcy. Nie przerywaj leczenia, nawet jeśli objawy znikną po kilku dniach. Grzyb może być nadal obecny w skórze i jeśli przerwiesz leczenie zbyt wcześnie, infekcja wróci. Za tymi zamieszaniami kryje się pewna sprawa, o której mało kto mówi. Infekcje grzybicze mogą być sygnałem, że Twój układ odpornościowy jest osłabiony. Jeśli masz nawracające infekcje, warto wykonać szersze badania, żeby sprawdzić, czy nie ma innych problemów zdrowotnych, takich jak cukrzyca, niedobory witamin czy schorzenia układu odpornościowego. Nie rozluźniaj się jeszcze. Chcę jeszcze powiedzieć Ci o kilku dodatkowych rzeczach, które mogą pomóc w utrzymaniu zdrowych stóp. Regularna aktywność fizyczna poprawia krążenie krwi w całym ciele, w tym w stopach. Lepsze krążenie oznacza, że skóra jest lepiej odżywiona, bardziej odporna na uszkodzenia i szybciej się regeneruje. Nawet proste spacery przez 30 minut dziennie mogą zrobić ogromną różnicę. Pij wystarczającą ilość wody. Odwodnienie sprawia, że skóra staje się sucha i podatna na pękanie. Staraj się pić przynajmniej 1,5 litra wody dziennie. Jeśli masz trudności z piciem zwykłej wody, możesz pić herbatki ziołowe lub wodę z dodatkiem cytryny. Jedz zdrowo i urozmaicone posiłki. Twoja skóra, podobnie jak cały organizm, potrzebuje odpowiednich składników odżywczych, żeby być zdrowa.
Witaminy A, C, E, cynk, kwasy omega-3 to wszystko ma wpływ na kondycję skóry. Staraj się jeść dużo warzyw, owoców, orzechów, ryb i pełnoziarnistych produktów. Kontroluj poziom cukru we krwi. Cukrzyca jest jednym z głównych czynników ryzyka infekcji grzybiczych. Jeśli masz cukrzycę, dbaj o to, żeby poziom cukru był dobrze kontrolowany. Regularnie się badaj, stosuj zalecenia lekarza i staraj się prowadzić zdrowy tryb życia. Nie noś zbyt ciasnych butów. Buty, które uciskają stopy, zaburzają krążenie i mogą prowadzić do powstawania odcisków, otarć i innych uszkodzeń skóry. Noś wygodne buty, które pozwalają stopom oddychać. Najlepiej, żeby miały oddychający materiał, taki jak skóra naturalna lub wysokiej jakości tkaniny. Przewietrzaj buty. Po przyjściu do domu zdejmij buty i pozwól im wyschnąć i przewietrzyć się. Możesz też używać specjalnych pochłaniaczy wilgoci lub wkładek antybakteryjnych, które pomagają utrzymać buty w czystości i świeżości. To dopiero początek tego, co możesz zrobić, żeby zadbać o swoje stopy. Ale już te proste kroki mogą przynieść ogromną poprawę. Chcę teraz wrócić do pytania z początku. Dlaczego te osoby, które dożywają 100 lat w dobrej kondycji, tak bardzo dbają o swoje stopy? Odpowiedź jest prosta. Zdają sobie sprawę, że stopy są podstawą samodzielności. Jeśli stopy są zdrowe, możemy się poruszać, możemy być aktywni, możemy cieszyć się życiem. Jeśli stopy bolą, jeśli są chore, jeśli mamy trudności z chodzeniem, nasze życie staje się ograniczone. Tracimy chęć do wychodzenia z domu, do spotykania się z ludźmi, do robienia rzeczy, które sprawiają nam radość. Według ostatnich badań, osoby starsze, które regularnie dbają o higienę stóp i zapobiegają infekcjom, żyją średnio dłużej i mają lepszą jakość życia. To nie jest przypadek. To jest efekt świadomego dbania o swoje ciało. Jeśli do tej pory nie zwracałeś szczególnej uwagi na suszenie stóp, to jest najlepszy moment, żeby zacząć. Nie czekaj, aż pojawią się problemy. Profilaktyka jest zawsze lepsza niż leczenie. Wystarczy kilka minut dziennie, żeby uniknąć wielu problemów w przyszłości. Pamiętaj, że to nie są puste słowa. To nie są straszenie.
To są fakty potwierdzone przez lata praktyki klinicznej i badań naukowych. Lekarze na całym świecie podkreślają, jak ważna jest odpowiednia higiena stóp, szczególnie u osób starszych. Więc co możesz zrobić już dziś? Po pierwsze, po dzisiejszej kąpieli dokładnie wysusz stopy, szczególnie przestrzenie między palcami. Po drugie, sprawdź, czy masz oddzielny ręcznik tylko do stóp. Jeśli nie, kup sobie taki. Po trzecie, zaplanuj, że 2 razy w tygodniu będziesz robić kąpiel stóp z octem jabłkowym. Po czwarte, obejrzyj dokładnie swoje stopy i sprawdź, czy nie ma żadnych niepokojących objawów. Jeśli coś Ci się nie podoba, umów się na wizytę do lekarza. To są proste kroki, które mogą uratować Ci zdrowie, a może nawet życie. Nie lekceważ ich. Nie myśl, że to nie dotyczy Ciebie. Każdy z nas może być narażony na infekcje, szczególnie w starszym wieku. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw proszę ostatniego like. To naprawdę bardzo pomaga. Na zakończenie chcę Ci powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Dbanie o zdrowie to nie jest coś, co robisz raz na jakiś czas. To jest codzienne zobowiązanie wobec samego siebie. Każdy dzień, każda decyzja, każdy nawyk, to wszystko ma znaczenie. Możesz myśleć, że dokładne wytarcie stóp to drobiazg. Ale właśnie z takich drobiazgów składa się nasze zdrowie i długowieczność. Osoby, które dożywają 100 lat, nie mają żadnej magicznej formuły. One po prostu dbają o siebie na co dzień. Jedzą zdrowo, poruszają się regularnie, dbają o higienę, badają się, słuchają swojego ciała i reagują na pierwsze sygnały ostrzegawcze. I ty możesz robić to samo. Nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Zacznij od małych kroków. Zacznij od suszenia stóp. Potem dodaj kąpiel octową. Potem zacznij regularnie oglądać swoje stopy. Krok po kroku zbudujesz nawyki, które będą służyć Ci przez resztę życia. Jestem dumna z każdego z Was, który doszedł do końca tego filmu. To pokazuje, że naprawdę zależy Ci na swoim zdrowiu. To pokazuje, że jesteś gotowy podjąć działania, żeby żyć dłużej i lepiej. Jeśli spodobał Ci się ten film, jestem pewna, że spodoba Ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału. Tam mówię o innych prostych nawykach, które mogą przedłużyć Twoje życie i poprawić jego jakość. Kliknij i zobacz sam. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Dbaj o swoje stopy, dbaj o siebie. Do zobaczenia w następnym filmie.